Dzień dobry, witam serdecznie. Po dłuższej przerwie chcielibyśmy wrócić do cotygodniowych spotkań z Fundacją Chorób Mózgu. W tej chwili bardzo dużo się dzieje w polskiej neurologii i chcielibyśmy przekazywać te informacje o tym, co się wydarzy jeszcze w tym roku, czyli październik, listopad, grudzień oraz całym dwa tysiące dwudziestym piątym. Na początek kilka informacji personalnych. Otóż mamy nowego konsultanta krajowego, pana profesora Bartosza Karaszewskiego, neurologa z Gdańska, który zastąpił panią profesor Agnieszkę Słowik, która pracuje i leczy chorych w Krakowie. Pan profesor Karaszewski, młody neurolog, mam nadzieję, że ta energia, z jaką przystąpił do swojej pracy, będzie towarzyszyła mu cały czas i jego praca przysporzy chorym jak najlepszych efektów terapeutycznych i że będziemy mieli coraz więcej nowych metod leczenia. Szanowni Państwo, na początku września dwudziesty piąty zjazd Polskiego Towarzystwa Neurologicznego w Białymstoku. Byłem na tym zjeździe, środa, czwartek, piątek, sobota, cztery dni, tysiąc dwieście uczestników, wiele wykładów, paneli, warsztatów w kilku salach, w pięknej sali opery w Białymstoku. Obradowali tam polscy neurolodzy i zastanawiali się, jak pomagać chorym, a zarazem opiekunom w tych trudnych problemach chorób, jakimi są choroby neurologiczne, które tak często są chorobami nieuleczalnymi i przewlekłymi. Nowym prezesem Polskiego Towarzystwa Neurologicznego od y, początku września jest pani profesor Alina Kułakowska z Białegostoku, natomiast prezesem elektem, czyli tą osobą, która za trzy lata obejmie prezesostwo w P T N-ie, jest pani profesor Halina Sienkiewicz-Jarosz z Instytutu Psychiatrii i Neurologii z Warszawy. Serdecznie gratulujemy pani, pani profesor. Dowiedzieliśmy się, że w Stanach Zjednoczonych został zarejestrowany nowy lek na chorobę, na Alzheimera. Niestety jest to lek tylko dla początkującej fazy choroby. Niestety mimo wieloletnich badań, naprawdę usilnych, nie wynaleziono jeszcze leku, który by pomagał chorym, którzy już tą chorobę mają od wielu lat i są w stanie zaawansowanym. No, badania ciągle trwają, trzymajmy kciuki i wierzmy, że że taki lek się znajdzie. Natomiast tu jest problem, że w Europie w tej chwili Komisja Europejska zastanawia się, czy ten lek dopuścić do obrotu, do programów lekowych w Europie. Ich obawy są podyktowane chyba tym, że są kraje, w których jeżeli komisja, w Komisji Europejskiej, Komisji Lekowej Europejskiej zostanie lek przyjęty, to bez żadnych obostrzeń ten lek dostają wszyscy chorzy. I są kraje, w których tych chorych jest naprawdę, naprawdę dużo. Nie wiem, jak nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o pieniądze i nie chciałbym myśleć, że to jest przyczyną niedopuszczania leków na chorobę Alzheimera w Europie, ale może, może i tak to, tak to wyglądać. Opracowano w zeszłym roku, kiedy było dziewięćdziesięciolecie Polskiego Towarzystwa Neurologicznego, dekalog dla polskiej neurologii. Ten dekalog jakby określa to, o co będziemy się starać w najbliższych latach, żeby polska neurologia stała się obok kardiologii i onkologii priorytetową dziedziną w polskim systemie zdrowia. Chodzi nam też o to, żeby były większe nakłady na badania naukowe w Polsce, żeby były większe, większa jakby opieka nad chorymi, żeby były centra referencyjne dla na przykład Parkinsona, żeby zadbać o to, z zawodu nie odchodziły pielęgniarki neurologiczne, bo to jest naprawdę, naprawdę wielki, wielki problem. Warto przypomnieć, że trzydzieści procent polskich neurologów jest już w okresie emerytalnym i gdyby oni w jednym dniu odeszli, to polska neurologia po prostu przestaje istnieć. I to jest, to jest taka prawda. Z optymistycznych rzeczy chciałbym powiedzieć o, o to, że na, odchodząc wiceminister zdrowia odpowiedzialny za programy lekowe, za refundację leków, pan Maciej Miłkowski podpisał program lekowy ProDuodopa. Jest to program, w którym już mamy duodopę i apomorfinę, natomiast ProDuodopa jest to lek podawany za pomocą pompy podskórnie, czyli w bardzo uproszczony sposób, a też jego pozytywna sytuacja w, w tym leku jest taka, że ten lek może być też podawany choremu w nocy i nie ma wtedy tych stanów on i off, czyli chory jest cały czas, można powiedzieć kolokwialnie, dokarmiany przez produodopę. I wkłucie w tej, w tej metodzie jest tylko, może być tylko raz na, raz na trzy dni. Już coraz więcej w, w Polsce ośrodków, szpitali, klinik zaczyna wprowadzać produodopę, także warto, warto się tym zainteresować. Mamy też rozmowę w kwartalniku Świat Lekarzy z okazji właśnie zjazdu Polskiego Towarzystwa Neurologicznego z lekarzami takimi jak profesor Konrad Rejdak, już w tej chwili past prezes P T N-u, czy pani profesor Alina Kułakowska, o której mówiłem, że została prezesem P T N-u, ale też z panią doktor Joanną Olkiewicz, która jest prezesem Polskiego Towarzystwa Pielęgniarek Neurologicznych. I tutaj też warto zwrócić uwagę na dramatyczną sytuację wśród pielęgniarek neurologicznych. Pań pielęgniarek brakuje, też już są w wieku senioralnym i no niestety sytuacja wygląda tak, że jeżeli zabraknie pielęgniarek, to oddziały neurologiczne przestaną, przestaną funkcjonować. Na jednego dyż-, dyżurującego lekarza przypada z reguły trzy, trzy, cztery, pięć pielęgniarek. Jeśli tych pań pielęgniarek zabraknie, to jeden lekarz na oddziale naprawdę nie poradzi sobie z czterdziestoma, pięćdziesięcioma pacjentami. I taka, taka jest prawda. Także apelujemy o pochylenie się nad problemem polskich pielęgniarek, jeżeli chodzi o choroby neurologiczne. Ostatnio często spotykaliśmy się z panem e, wiceministrem Wojciechem Koniecznym, który jest oprócz tego, że jest sekretarzem stanu w Ministerstwie Zdrowia, jest też członkiem Krajowej Rady do Spraw Neurologii, jest neurologiem, który przez wiele lat pracował też jako lekarz zajmujący się chorobami mózgu. Pan minister nie obiecuje natychmiastowej poprawy, natomiast z tego, co, co żeśmy usłyszeli z jego ust, wynika, że przyszły rok będzie lepszy. Ale mówił to przed dramatyczną sytuacją, jaką mamy na południu kraju, czyli powódź, gdzie tysiące, tysiące ludzi i nie tylko ucierpiało. Nie wiadomo, jak to będzie z budżetem na rok przyszły. Miejmy nadzieję, że, ta, że w tej sytuacji rząd, Ministerstwo Zdrowia, N F Z sobie poradzi i pieniędzy na leczenie chorych, a szczególnie chorych w chorobach neurologicznych, bo te najbardziej nas interesują, nie zabraknie. Do zobaczenia za tydzień. Wszystkiego dobrego. Dziękuję Państwu.